Stąd ta chusta, bez chusty nie można <laughs> przechodzić przez ogień. Kolejny dzień w Malezji. Trzy dni tylko mam i ruszam dalej z Malezji. Malezja to był tylko taki przystanek, <laughs> bo miałem lukę między krajami. I powiedzcie mi, jak to jest, że tak jak jechałem teraz na przykład na kanale, jak widzieliście, Wietnam, Tajlandia i Malezja. I te stolice. Niby nawet tak stolicami patrząc, jak infrastruktura rozwinięta, drapacze chmur i tak dalej. Że Wietnam najbiedniejszy, pewnie później Bangkok i teraz Kuala Lumpur w Malezji. Ale im bogatsze to miasto, tym widzę więcej żebraków na ulicach. Dzieci tutaj żebrzące na ulicach. No, więc jak to jest? O, ale widzę, że tutaj podobnie jak w Japonii są wagony tylko dla kobiet. Dla kobiet z dziećmi i dla niepełnosprawnych. Spoko. W Japonii to ze względu na jakichś <laughs> zboczeńców, ale tutaj może też to ma mieć związek z tym, że jest to kraj islamski, ale i tak jest to fajne rozwiązanie. Jest i Melaka. Nawet na dworcu jest spokojnie, więc to jest chyba coś w moim klimacie, o co bardziej mi chodzi. Eee, o, tutaj obywatel, lokator chyba dworca. Lokatorka, nie lokator. Spoko, spoko wiadukt, co? Dobrze sobie to ktoś wymyślił. No właśnie, skoro to już przy oceanie, ciekawe jak tu wygląda e, plażowanie i plaże. E, w końcu to kraj muzułmański, więc ciekawe jak się spędza czas na plaży. I czy faceci tak normalnie też? No ale faceci to chyba zawsze tam też normalnie, a kobiety mm, całe zasłonięte w tych muzułmańskich strojach kąpielowych. Ale coś takiego jak chodnik to tu też nie bardzo. To parkingiem, to trawnikiem. Tam jakaś ścieżka wydeptana tutaj. Taksóweczkę trzeba sobie wziąć, jak się chce e, wygodnie.
Niby miasto, niby budynki, ale chodnik. Gdzie jest chodnik? Ale w Malezji, nie wiem jak w sumie to w Europie wygląda, może się to zmieniło przez dwa lata bardzo, ale tutaj ile samochodów chińskich jeździ, takich marek, których ja nie znam, <laughs> nie wiem nawet jak wymawiać. Eee, no to jest masakra. Myślę, że tutaj ze czterdzieści, a może nawet pięćdziesiąt procent tych samochodów w Kuala Lumpur, które widziałem, to Chińczyki. Jak to jest w ogóle w Europie? Zmieniło się coś? Czy nie? Bo nie wiem, jak coś. Napiszcie. Eee, czy w Polsce pojawiły się te chińskie samochody? Czy to się w ogóle sprzedaje w Polsce? Bo słyszałem, że jakościowo są spoko, ale e, ludziom myślę, że trochę zajmie przekonanie się do, do tej chińskiej motoryzacji jednak. Wcześniej coś tam poczytałem, miały być tu jakieś super kawy, jakieś smażone, z nie wiadomo czym ziarna. E, I raz, że net i te wszystkie instagramowe rolki to już w ogóle jest jedno wielkie kłamstwo. A dwa, że e, te czaty G P T to samo, to tam to są takie bzdury po prostu można wyczytać, że i ci mówi, no uczy się jednak od tego co w necie, a w necie mnóstwo bzdur. Więc jak chcecie real, to na kanał tutaj <laughs> wbijać tutaj bez kolorowania. szesnasta godzina, niedziela. Nie, że wszyscy w pracy, a tu pusto. Patrzcie na ulicę. Nawet chodnik wielki jest. I pusto. O, coffee. Coffee, ale coffee też zamknięte. Co jest? W ogóle z Kuala Lumpur tutaj jest jakieś dwie, dwie i pół godzinki autobusem. I dojedziecie tu za dyszkę. Wszystko jest zamknięte. O co chodzi? Czy tu jakaś siesta jest? Ale o szesnastej? Morning. Kolejny dzień. Ja nadal w Melace. Eee, <laughs> właściciel hostelu, tutaj Malezyjczyk, właśnie polecił mi takie lokalne bardzo miejsce na śniadanie. I co? No i dopytywałem go o plażę, czy tu ludzie plażują. I on nie mówił o akurat religii, <laughs> ale mówi, że nikt nie plażuje, bo woda jest tak brudna. A dwa, że są krokodyle. A przez to, że jest brudna woda, można nie dostrzec krokodyla. A tego bym nie chciał. Aż jestem ciekaw tego miejsca na śniadanie, bo jak mówił, że bardzo lokalne, to się śmiał.
No rano widzę nawet nie wszystko otwarte, wieczorem pewnie będzie, jeszcze jest kilka innych stoisk. Ja wziąłem sobie, przynajmniej pokazałem na to yong tofu, czyli to jest taka potrawa z Chin wywodząca się z różnych produktów na bazie soi. Często faszerowane też mięsem, ale tu widziałem, że mają chyba raczej wegetariańską wersję. Więc będzie wegetariańsko. I to z makaronem i chyba z zupką. A nie, nie z zupką. Ja wziąłem sobie, można z zupą, a ja wziąłem e, tą wersję na sucho. Suchego makaronu, czyli pewnie z jakimś tam sosikiem lekkim sojowym. E, ale nie w zupie. Yong tofu?
Ah, yeah.
Or... Oh.
This one is Yong Tau Foo. Ah, just or
Yy, it's okay.
just the same. Okay.
Także tak, tu są te sojowe rzeczy w zupce. Do tego makaron z takim sosikiem. Ciekawe, czy pikantny. Nie, ale bardzo dobry. A makaron był chyba w takim słodkim sosie. Spróbujmy tego. Ciekawe, czy to jest z mięsem, czy bez. Słyszałem, że często jest nadziewane. Nie. To sojowe i chyba mm, tutaj będzie taki rybny, rybna kulka. Często pytają się, czy chcę widelec, więc miło. I miło zaskoczenie widzę. Jak już pałeczkami. Dobra. Dajcie mi zjeść, widzimy się po. Później. No i właśnie, żebym nie zapomniał. I takie danie sześć pięćdziesiąt. Jakoś tak. sześć sześć pięćdziesiąt złotówki. No w końcu znalazłem fajną kawkę. Nie wiem właśnie, jak ją robią, ale smakuje, jakby była z kakao. Jest bardzo dobra. Spójrzcie, kubeczek. Nie jak w jakichś Starbucksach i tych fancy restauracjach plastikowy zawsze. Jakoś na ulicy potrafią <laughs> dać w filiżance albo w kubku. Aż gęsta. No, jest moc. Więc poplażować nie poplażuję tutaj, ani nie poplażujecie, jakbyście byli. Starówka jest całkiem urocza, spójrzcie, taka nieodrestaurowana, klimatyczna. E, dużo pozostałości po koloniach. Portugalczycy byli przez prawie sto pięćdziesiąt lat. Później przejęli zbrojnie to e, Holendrzy, po nich został plac holenderski i e, taki czerwony ratusz, który zaraz zobaczymy. No ładnie.
Właśnie się zastanawiam, bo na przykład w Wietnamie dużo podróżników, jakichś takich podróżujących ludzi spotkałem, słyszałem z Francji. To była kolonia francuska. Tutaj spotkałem już kilku Holendrów, to była kolonia holenderska. Ale co to za... To jak dziwny fetysz, że jak najechałeś kiedyś jakieś państwo, <laughs> zrabowałeś, to teraz chcesz je odwiedzić? W Wietnamie nie spotkałem Holendrów, a, a mnóstwo Francuzów, a tutaj Francuzów nie słyszę, a już yy, dwójkę, trójkę Holendrów spotkałem. W Kuala Lumpur było mniej dużo takich miejsc, a tutaj mnóstwo jakichś takich klimatycznych małych kawiarni. Kurczę, no małe miasto jednak zawsze lepiej. Tutaj w salonach masażu często faceci są ee, jakby terapeutami, masażystami. A w Kuala Lumpur to wiadomo, tam bardziej turystyczne dzielnice to dziewczyny ee, bardzo możliwe, że świadczące też inne usługi. Często też tajki tutaj mieszkające. O, a jednak jest taka trochę bardziej turystyczna jakaś część tutaj, gdzie wszedłem teraz. Trochę turystów jest, ale wiadomo, tylko porównując do innych krajów to bardzo trochę. Wszędzie duriany, lody z duriana, ee, smoothie z duriana, wszystko z duriana. No jest, <laughs> jest wiatrak. Holendersko. <laughs> O, są Chińczycy, więc drą ryja. I zawsze drą japę. Przynajmniej tak jak widziałem w Japonii też nie są ze względu właśnie na to, że nie przestrzegają zasad i drą japę i nie, no, robią bałagan często. To nie są e, lubiani, ale oni w wielu miejscach w Azji, jak słyszę, podróżując, nie są lubiani. Przez ten właśnie ich e, styl taki. Dobry ryksia, patrzcie tutaj. Hello Kitty, Spider-Man. <laughs> Odjechane, co? Tam na tych rikszach wiatraki, muzyka, światła, wszystko. Stąd już widok na miasto.
I ruiny kościoła tutaj są na tym wzgórzu. Co to za krypta mogiła? No oczywiście <laughs> pieniądze, tak? Wszędzie można wrzucić pieniądze. Ale z ciekawości, mówię, że mnie nie stać, a może mnie stać. Sprawdzę, ile wyjazd tam. Bo cała platforma wyjeżdżająca, myślałem, że się wyjeżdża jakąś windą inną, ale to spoko wygląda. Może nie jest tak drogie. Jeszcze z dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset subów i <laughs> powinno mnie być stać. No nie europejsko wyglądają te budynki? Trochę holendersko, no. Chociaż tyle z tych kolonizatorów pożytku, że pobudowali. Kolejną rzeczą, która tutaj uderza, znaczy może nie tyle uderza, co uderzała w innych krajach, a tu nie uderza, więc to jest uderzające, jest to, że jest czysto. Jest czysto, te ulice nie są zasypane śmieci, śmiećmi, śmieciami. <laughs> No, naprawdę. Jest, no nie ma porównania do takiego Wietnamu czy Tajlandii, nie? W ogóle tak samo w Kuala Lumpur, na jakichś przy dworcach i tak dalej, tak samo tutaj widzę, nawet tu po prostu przy takich atrakcjach turystycznych, że są oznaczone punkty odbioru Graba, czyli takiego Ubera, gdzie się zatrzymują i odbierają ludzi. To też fajne. Jakoś to trochę uporządkowuje to wszystko. I ty wiesz, gdzie masz stać, i on wie, gdzie ma się zatrzymać. A one są wszędzie, te punkty. Ale tak jak chińscy turyści to jest jakieś utrapienie, tak ja na przykład bardzo lubię e, turystów z, e, z Indii. Zawsze jak ich spotykam, to są... Oni są właśnie stonowani, mili, sympatyczni, wszyscy mówią praktycznie e, po angielsku, poprawni. No, takich kojarzę, takich zawsze spotykam i zawsze można z nimi pogadać. Zawsze miło. Dobra, próbujemy nasi lemak, czyli takiej, można powiedzieć, narodowej e, potrawy, <laughs> której jeszcze nie jadłem w Malezji. Głównym składnikiem jest mm, ryż gotowany na mleku kokosowym. Oprócz tego sambal, jak, jajko na twardo, fasolki. Różne dodatki mogą do tego być, ale jakby podstawą jest ryż gotowany na mleku kokosowym.
Mm. Wygląda dobrze i smakuje. Mm. Orzeszki prażone. Jajko na twardo. Spójrzcie. Wygląda to tak. Kosztuje jakieś siedem złotych. sześć, siedem. Kurde, no super jest ten sambal. Ja zawsze myślałem, że sambal to takie chili tylko, a tu on jest pikantny lekko, ale nie pali tak ryja jak chili. No nie wiem, jak jest zrobione, ale jest super. Ale jak się idzie do takich lokalnych miejsc, gdzie nie ma turystów, to trzeba być przygotowanym na wzrok z każdej strony, że cię obserwują. Dziwnie się takie, jak na ciebie patrzą z każdej strony. Ojej, no marudziłem na początku tak na tą Malezję, ale jedzeniowo Tajlandia gdzieś tam w tyle zostaje. Jest to tak różnorodne jedzenie, tyle rodzajów tego jedzenia. Chińska kuchnia przecież jest tak bogata. Mm, I że tutaj można by było próbować pewnie z miesiąc. W Tajlandii to mam wrażenie, że... Co tu się dzieje? Jakiś alarm? W Tajlandii to mam wrażenie, że w kilka dni, tak trzy posiłki dziennie, to można by było spróbować większości takich najpopularniejszych dań. A tutaj jest tego tyle. Za mało czasu, będzie trzeba tu wrócić. Ale no, na pewno będzie trzeba tu wrócić, zobaczyć mm, więcej natury. Dobra, jesteśmy w świątyni taoistycznej dziewiątego cesarza, dziewiątego, dziewiątej dynastii chińskiej, ale dzisiaj będzie próba ognia się tu odbywała, czyli chodzenia po rozżarzonych węglach. Patrzcie, jeszcze nie zapalono. Będą to rozpalali i później będzie próba, w której będą przechodzili przez rozżarzone węgle. Także ten rytuał jest związany z pewną legendą o bogini, która musiała udowodnić swoją czystość przez próbę ognia. I teraz ludzie przechodzą przez to właśnie też, żeby jako rytuał oczyszczenia. A ja postaram się dołączyć. Słyszałem, że jeżeli <laughs> masz wystarczająco mocny umysł i jesteś wystarczająco dobrze skupiony, to, yy, to podobno nic się nie może stać, ale właściciel hostelu mówił, że widział już parę osób, które miały spalone nogi. Zobaczymy, czy pozwolą mi dołączyć do tego rytuału, do tej ceremonii.
Bo ludzie się przygotowują do tego przez dziesięć dni, mają dietę specjalną wegetariańską, nie jedzą mięsa. No. I cały też trzeba być ubrany na biało, bez tego też się nie wejdzie. A ja wszedłem tylko dlatego, że właściciel e, hostelu, w którym jestem, zna tu wszystkich. I on mnie tutaj skontaktował z mistrzem ceremonii i przez to mogłem wejść, <laughs> ale dobre doświadczenie. Ciepło trochę czuję na nogach teraz. E, no nie jest to zimne, jak się przechodzi. Tak jak mówię, no trzeba się skoncentrować podobno. Chyba działa. <laughs> Zawsze chciałem e, raz, że to zobaczyć, a e, wiadomo, że jeszcze lepiej tego spróbować. To jest dopiero doświadczenie. Tutaj trwa, wszyscy chodzą, czasami chodzą dwie lub trzy rundy. Ja już, ja już w autobusie wracam, wracam do Kuala Lumpur, podsumowując jakby Malakę. Super ma fajne małe, fajne małe miasteczko, takie klimatyczne. A co do e, wczorajszego, no to właśnie jest to, co chcę robić e, i, <laughs> i pokazywać na tym kanale i w życiu. E, więc takich rzeczy na pewno będzie więcej. E, ja w Kuala Lumpur tylko jedna noc i przesiadka, więc prawdopodobnie widzimy się już w Hongkongu. Dzięki, że jesteście na tym kanale i co? Nie zapomnijcie zostawić suba. <laughs> Widzimy się w następnym odcinku.